Cześć siemaneczko, z tej strony Prezes, ja witam was oto następnym odcinku z Farminga. Tym razem z nowej serii, mm, którą zaczynamy timelapsami. Ale co, póki jeszcze jest od początek odcinka, to zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, bo dużo osób oglądających nie subskrybuje mojego kanału. E, mm, mam nadzieję, że też zostawicie jakąś łapeczkę w górę lub jakiś e, kreatywny komentarz. No ale co, lećmy z powrotem do tego, co tutaj się dzieje. Postanowiłem teraz troszkę, miałem pieniążków, to sobie zakupiłem nowy, ten, ten ostatni dodatek, jaki jest, gdzie dodaje nam mapę zielonkę i mm, oczywiście uprawy. E, dlatego też e, postanowiłem, że zrobię na mapie zielonka serię, gdzie zaczniemy praktycznie od samego zera. Na samym początku mogliście zobaczyć, że zebrałem sobie znajdźkę. Później, jeśli zbierzemy mm, pasterniaka, bo teraz będziemy zbierać, jak będziecie zobaczyć, że będziemy zbierać na misji pasterniaka. Po tej misji oczywiście możecie zobaczyć, że zebrałem wszystkie znajdźki, jakie były na mapie. Nie wiem, czemu jedna znajdźka się mi ukryła, nie wiem, gdzie ona jest, bo oczywiście jak zbierzecie tam czterdzieści znajdziek, to ostatnie dziesięć wam się pokaże. Pokazało mi się, nie wiem czemu, dziewięć, jakby dziesiąta, ostatnia znajdźka, nie widać jej nigdzie na mapie, także nie wiem, co z, co z nią będzie, ale ona na pewno nie będzie zebrana. Ja sobie za nią dodam pieniądze, bo jeśli by mi się pokazała, to bym ją na pewno zebrał. No ale że mi się nie pokazała, no to ja nie wiem totalnie, gdzie jej szukać. E, także co? Kontynuując, e, to będzie to seria, e, gdzie myślę, że jest to typowe takie od zera. Nikt takiego czegoś jeszcze nie nagrywał, gdzie teraz po prostu z początku e, mamy teraz te znajdźki, no ale wiadomo, jakoś e, kupimy sobie pewnie w przyszłym odcinku jakiś teren, może jakieś maszynki i zaczniemy tam robić jakąś swoją gospodarstwo, ale w międzyczasie też będziemy dużo jeździć na misję, żeby w ogóle, no tak zacząć od kopa, od zera. Jak mogliście zauważyć, to początkowo było trochę failowo, bo myślałem, że ten kombajn do zebrania tego pasterniaka ma swój zbiornik, no ale tak on niestety nie ma, więc się zawiodłem i musieliśmy oczywiście cały czas jeździć ciągnikiem obok kombajnu. Hmm. Także większość odcinka na tym polegała. Nie wiem w sumie, jak to tam wyjdzie. Czy to będzie duża część odcinka będzie w sumie tego zbioru pasterniaka.
Tak, a później zbieraliśmy te <clears throat> jabłka złote, znajdźki. czterdzieści dziewięć znajdziek oczywiście poszukałem na filmie, także jeśli ktoś nie lubi dodawać pieniędzy, a lubi właśnie poszukać sobie tych znajdziek, to na pewno tutaj może się trochę ode mnie odgapić, gdzie dane znajdźki są. W późniejszym etapie to na pewno też troszkę sobie w późniejszym etapie, e, źle to powiedziałem. W przyszłości pewnie będą to zwykłe odcinki, tak jak normalnie z serii na Brzozówce, gdzie normalnie wszystko w normalnym tempie idzie, ale początkowo, póki będziemy w sumie większość robili jakiejś misji czy coś, żeby się wzbogacić, to będzie ta seria tak jakby na timelapsach. Myślę, że to będzie fajny, fajny taki początek serii. Hmm, wiadomo, u nikogo jeszcze nie widziałem, żeby ktoś zaczynał od, tota-, od totalnego zera, tak jak ja to zaczynałem. Wiadomo, może i teraz sobie już ulepszyłem to, że mogłem, że poszukałem wszystkie znajdźki na mapie i mogę od jak, jakichś tam maszyn sobie zacząć, ale wiadomo, póki myślę, że większość misji jest e, takich, że potrzeba, e, jest potrzebne nawożenie, więc sobie myślę, w przyszłym odcinku na pewno zakupimy ciągnik z rozsiewaczem i będziemy już tę część, e, przynajmniej swoją maszyną jeździć na misję. Jak dalej będzie, jak seria się potoczy, nie wiem. Mogę się tylko domyślać. Zobaczymy w przyszłych odcinkach. A ja już wam nie przeszkadzam. Życzę miłego oglądania i też liczę na te łapeczki w górę i jakieś komentarze. Do następnego! Miłego oglądania. Na razie, cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full. I'm devoting myself to the night. There's no motive. We're just listening. We're existing. We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway.
Rising with each beat that the music is bringing, we're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive, we're just listening, we're existing. We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway. Come in, come in. I could seat you by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright. But I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner, you're Won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away. Won't get away, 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 won't, won't, you won't get away. Won't get away this time. Won't get away, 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 won't get away. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. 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 You won't get away this time.
You won't get away. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter.